Witamy wszystkich widzów kanału maszynydlafarmeraPL. Znajdujemy się dzisiaj w gospodarstwie Państwa Lewandowskich na Kujawach. Mamy przyjemność pracować kombajnem Claas Mega 360 w odwozie John Deere 7830. Może kilka słów właściciela, jak sprawuje się od nowości w gospodarstwie Claas Mega.
Claas Mega w naszym gospodarstwie, tak jak już było powiedziane, 15 żniwa. Jest kombajnem prawie że bezawaryjnym. Wiadomo, pewne rzeczy były wymieniane. W tym momencie na liczniku mamy 1700 motogodzin. Nie wymieniane nic od nowości, żadne transportery. Kombajn chodzi bez zarzutów, nie psuje się, prosty, bez żadnej elektroniki, łatwy w obsłudze. Nie bierzemy żadnego serwisu do serwisowania traktoru, kombajnu. Cały czas serwisujemy go sami. Jest tak prostą maszyną, że jak porównując nawet do Bizona.
Na pewno właściciele nowych Claasów mogą Wam zazdrościć takiego kombajnu, bo jak słyszy się opinię niektórych właścicieli nowych kombajnów, no to te historie serwisowe na pewno można by było dużą książkę napisać. A jak się sprawuje John Deere 7830 w waszym gospodarstwie? Coś macie go od nowości w gospodarstwie?
Tak, traktor 2010 rok, 4,5 tysiąca około motogodzin już ponad. Spisuje się bardzo dobrze. Teraz aktualnie pracuję w odwozie, a przeważnie wykonuję pracę orki pługiem pięcioskibowym Kuhn Varimaster 152 plus talerzówka Amazone. Jest traktorem pomocniczym w gospodarstwie.
Coś powiedzieć o usługach swoich?
Nie.
Ile rocznie do skoszenia ma wasz kombajn?
Od 150 do 200 hektarów rocznie kosi.
No te żniwa bardzo wymagające jednak przez tą pogodę na Kujawach. Dużo gdzieś tam było takich okienek pogodowych, gdzie trzeba było bardzo liczyć jednak na bezawaryjność kombajnu na pewno, nie?
Tak, w tym roku ciężkie żniwa, mokre, no aczkolwiek dzisiaj 10 sierpnia udało nam się nawet wystartować o 9 rano. Już kosimy od 9 rano, mamy godzinę 17 około. Kombajn wykosił do tej pory 10 hektarów. I będziemy kosić prawdopodobnie gdzieś do około 10, 22, 23 godziny.
Zużycie paliwa też jest bardzo małe w tym kombajnie, około 15 litrów na hektar pola. Przy takiej z sieczkarnią, przy takim pszenicy około plonu 8 ton z hektara.
Jakie plony u Was w gospodarstwie w tym roku, bo jednak opadów było dosyć sporo. I na jakim poziomie, czy w ogóle jesteście zadowoleni z plonów w tym roku?
Jak na ten trudny rok bardzo zadowoleni jesteśmy z plonu. Rzepak udało nam się skosić na działce 17-hektarowej, średni plon 4900 z hektara. Pszenica dopiero zaczynamy. Jedno pole 9200, 8600, dziś jedno pole 10 ton z hektara. Jęczmień zimowy plon 8300 z hektara, jęczmień jary 6900. Do skoszenia nam pozostało jeszcze około 50 hektarów pszenicy na naszym gospodarstwie.
Także jeśli ktoś stoi przed wyborem zakupu używanego kombajnu, na pewno możemy z całym sercem polecić Claasa Mega 360. Jak pokazuje przykład tego gospodarstwa, kombajn idealny i bardzo prosty w obsłudze, w serwisowaniu, bo większość rzeczy w tym kombajnie wykonujecie sami, jeśli chodzi o serwisowe rzeczy, tak?
Tak, wszystko wykonujemy sami.
Kolejny powód do zazdrości, którzy kupili nowy kombajn, gdzie trzeba się wspomagać serwisem i dostępność niektórych rzeczy do nowszych modeli no nie jest taka na pewno jak do Megi, którą użytkujecie.
No tak, jedynym obawem jest, że to już będzie przestarzały kombajn i czy będą dostępne części. To jedyna jest obawa na przyszłość, ale jak na razie nie ma problemu, części są.
Ale tutaj trzeba pochwalić jednak Claasa, że nawet do jeszcze starszych modeli kombajnów, typu nawet Mercator czy inne modele, ta dostępność części jest i praktycznie leży to na półkach i jest w każdej chwili.
Także
Wiadomo, tutaj dochodzi w grę jedynie przesyłki kurierów i opóźnienia w dostawach, ale tak generalnie to nie ma czegoś takiego, że trzeba czekać, nie wiem, przy niektórych kombajnach, jak się słyszy, że gdzieś tam ze Stanów sprowadzają i to płynie z tydzień czasu, tylko praktycznie w przeciągu kilku dni każdą część można dostać do tego kombajnu, nie?
tak, no najgłówna właśnie jest w Niemczech siedziba z częściami i jedynym właśnie jest problemem wtedy grubszą część, jeżeli musi z Niemiec przyjść, ale to jedną dobę potrafią to przywieźć od zamówienia.
Czyli tutaj pozdrawiamy dział części zaopatrzenia Claas Polska i dziękujemy za sprawne zaopatrywanie swoich dealerów we wszystkie części eksploatacyjne i nie tylko.
Życzymy wszystkim bezawaryjności w te żniwa i wysokich plonów, bo ceny nie są zbyt optymistyczne i nie będziemy nawet rozpoczynać tego smutnego tematu. Dziękujemy. Zapraszamy na nasze kolejne relacje. Pozdrawiam, Szymon Śpiewak, Maszyna Farmera i
I Czarek Lewandowski, Murzynno.
dziękujemy.